Dzień dobry, witam panie, witam panów, witam e, szanowne państwo. Bardzo się cieszę, piątek trzynastego, ale dla nas e, póki co szczęśliwy dzień. E, Cieszymy się, że spotykamy się w takim gronie, cieszymy się, że do grona sponsorów w roli sponsora strategicznego dołącza tak znakomita firma, tak znakomity bank, który będzie nas wspierał w nadchodzącym sezonie. Pozwoli nam to osiągnąć jak najlepsze cele, pozwoli nam, pozwoli nam to trwać w stabilnej formie finansowej. Bardzo dziękuję panu Robertowi Lubańskiemu, który wraz ze swoją ekipą bardzo sprawnie i szybko przeprowadził proces umowy, co nie zdarza się zbyt często, także tutaj naprawdę wielkie, wielkie ukłony i brawa. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu siedzącym tutaj przy stole za, za wsparcie, za, za to, że wspieracie Państwo radomski sport, radomską siatkówkę. Myślę, że bez takiego wsparcia ciężko by było prowadzić drużynę na, na, na wysokim poziomie w najwyższej klasie rozgrywkowej. Mamy Ligę Mistrzów Świata, mamy się czym chwalić. Mamy też plan w Czarnych Radom, aby, aby ta drużyna z roku na rok pięła się w tabeli. Była marką znaną, cenioną, w której chcieliby grać najlepsi zawodnicy w Polsce. Do tego oczywiście potrzebne jest finansowanie. Tutaj już jesteśmy wspierani przez naszego sponsora tytularnego Enea, a teraz do, dołącza do nas bank, także mm, otwieramy się na biznes, wielki biznes, wielki biznes państwowy, ale też nie zapominamy o sponsorach prywatnych, z których jesteśmy też bardzo, bardzo dumni. Jeszcze raz dziękuję Państwu wszystkim za, za wsparcie. Naprawdę jest, jest ono nieocenione w tym momencie i y, ja życzę sobie, życzę wszystkim powodzenia, życzę naszym zawodnikom, aby, aby grali jak najlepiej, żeby byli zdrowi, bo zdrowy, bo zdrowy zawodnik to, to tak naprawdę jest połowa sukcesu, aby, aby cały sezon przebyli bez kontuzji. Myślę, że będziemy mieli z nich wiele, wiele chwil do radości i, i wspólnie będziemy się z tego cieszyć. Dziękuję bardzo i jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki.
Szanowni Państwo, dzień dobry. P K O Bank Polski, jak zostało już powiedziane przez tutaj pana, jest największym bankiem w Polsce. Oczywiście jako taki jesteśmy bardzo mocno zaangażowani we wspieranie sportu w Polsce, zarówno sportu zawodowego, jak i sportu amatorskiego. Dla nas oczywiście jednym z priory-, z najważniejszych naszych dziedzin działalności sponsoringowej jest piłka nożna i tutaj nasze wsparcie do P K O Banku Polskiego Ekstraklasy, ale angażujemy się także na bardzo wielu innych polach, takich jak chociażby biegi, jeździectwo czy żużel. Bardzo istotne są dla nas także takie działania lokalne, ponieważ P K O Bank Polski jest bankiem lo-, Krajowym, największym bankiem polskim w Polsce, ale bardzo blisko Polaków. To jest nasza największa siła banku, że jesteśmy wszędzie w Polsce i działamy dla Polaków. Wspieramy rozwój Polski i Polaków i to jest naszym, naszym D N A. Jeśli chodzi o siatkówkę. Siatkówka, jak wszyscy doskonale wiemy, jest drugim najbardziej popularnym sportem w Polsce i sportem, który przynosi niesamowite sukcesy naszemu krajowi na arenie międzynarodowej, zarówno jeśli chodzi o sporty klubowe, jak i reprezentację. Mamy świetnych zawodników, świetnych, świetne kluby i sztaby trenerskie. Dlatego już od jakiegoś czasu zastanawialiśmy się i rozważyliśmy nasze zaangażowanie w siatkówkę i bardzo się cieszę, że dzisiaj właśnie możemy dokonać pierwszy taki większy krok w tym celu, właśnie poprzez zostanie sponsorem strategicznym Czarnych Radom. Tutaj na ręce pana prezesa oczywiście chciałem przekazać szczere gratulacje, że nam się to udało, ponieważ to też nie tylko nasz sukces, że tak udało nam się dość sprawnie przepracować tą umowę, ale także ze strony klubu, który był bardzo pomocny tutaj. I chciałbym życzyć jak najwięcej sukcesów w nadchodzącym sezonie. Jestem przekonany, że wspólnie razem osiągniemy wiele naprawdę fantastycznych rzeczy w tym sezonie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję bankowi za wsparcie drużyny Czarnych Radom. To kolejna firma z polskich spółek Skarbu Państwa, która angażuje się w wsparcie naszych narodowych czempionów. Jeżeli chodzi o Radom, to właśnie drużyna Czarnych Radom, Radomki i również Radomiaka to są dumy naszego miasta. Cieszymy się z tego wsparcia, bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, to jest kolejny dowód na to, że warto, żeby spółki Skarbu Państwa były w rękach polskich. Pamiętamy, kiedy prywatyzowano banki, wtedy banki będące w zagranicznych rękach jakoś niespecjalnie chciały sponsorować nasz sport, a kiedy przyszedł kryzys, to pieniądze z tych banków posłużyły na ratowanie central za granicą. Dzisiaj w polskich rękach są nasze banki, repolonizowaliśmy wiele z nich, wiele firm się rozwija i dzięki temu również możemy wspierać różne cenne inicjatywy. Także, Szanowni Państwo, mam nadzieję, że utrzymamy ten trend, a to wsparcie pozwoli osiągać jeszcze lepsze wyniki sportowe oprócz Enei. Teraz wspiera bank. Chciałem też bardzo serdecznie podziękować Ceradowi. Jest tutaj pani prezes, przez wiele lat była podporą też naszego klubu. Mam nadzieję, że jeszcze nie jeden sukces razem osiągniemy.
I szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję. To jest taki, można powiedzieć, ostatni w dniu dzisiejszym bardzo dobry dla Radomia element rozwoju, bo sport to jest rozwój. W klubie, jak słyszeliśmy, jest kilkaset młodych osób. Będzie również specjalny bon sportowy, który pozwoli, żeby młodzież mogła uprawiać sport, a rodzice, żeby mogli, korzystając z tego bonu, wspierać kluby, które wychowują naszą młodzież. A wychowanie w duchu sportowym jest niezwykle ważne, bo to jest po prostu też gwarancja zdrowia. Nie chodzi tylko o sukcesy sportowe, z których oczywiście się cieszymy, których życzymy, ale chodzi o to, żeby nasze społeczeństwo było zdrowe, a to jest też dzięki uprawianiu sportu. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i gratuluję, no i życzę oczywiście sukcesów w następnych sezonach.
Szanowni Państwo, no cóż tutaj dodać, cieszymy się, że rzeczywiście taki sponsor strategiczny będzie wspierał finansowo siatkówkę w Radomiu. Siatkówka w Radomiu jest rzeczywiście, można powiedzieć, specjalnością tego miasta. Tutaj od poziomu szkół podstawowych trwa szkolenie. Rzeczywiście te talenty są wyłyskiwane i Bogu dzięki trafią teraz do, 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 do klubu, który tak mocno wsparty finansowo będzie je na pewno szlifował, więc cieszę się, że ten spe, specjalny spo, sport Radomia, którym Radom się szczyci, uzyska tak mocne wsparcie finansowe. Wszystkiego dobrego na ręce pana prezesa i wszystkich zawodników, którzy w tym klubie ćwiczą. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, dołączam się do tych pogratulowań. Ja również ogromnie się cieszę z tego wsparcia, kolejnego wsparcia. Mam nadzieję, że przyczyni ono się do zdobywania kolejnych medali i rozwoju Czarnych Radom. Przyjmijcie również ode mnie podziękowania za dotychczasową działalność, którą prowadzicie. Bardzo serdecznie dziękuję i mam nadzieję na moc emocji w kolejnych latach dzięki wspaniałej, wspaniałej drużynie i wszystkiego, wszystkiego dobrego życzę Państwu.
Szanowni Państwo, już kolejny raz się spotykamy przy tak radosnej dla polskiego, dla radomskiego sportu okazji i to nieprzypadkowo, bo to jest realizacja pewnej filozofii. Po pierwsze tej filozofii, że polskie spółki powinny zostały, pozostawać w polskich rękach i mają również pewne obowiązki jako spółki z udziałem Skarbu Państwa, obowiązki wobec społeczeństwa. W tym wypadku mówimy o mieszkańcach Radomia. Ich zadaniem ta, tych spółek jest również dorzucanie się do wspólnej puli, tak to Nazwijmy, nie zawsze tak to było. Od wczoraj można oglądać wstrząsający dokument na sprzedaż o dramatycznych prywatyzacjach wielu firm. Jest tam też mowa o radomskiej fabryce łączników. Być może gdyby kiedyś podejmowano inne, inne decyzje, to fabryka łączników też mogłaby być sponsorem radomskiego sportu. Niestety tak się nie stało. Prawo i Sprawiedliwość stoi na stanowisku, że spółki Skarbu Państwa, spółki skarb- strategiczne muszą pozostawać polskie. I druga sprawa, wspieranie sportu i promocja poprzez sport to jest element również budowania tożsamości miasta, dumy z naszego miasta, z osiągnięć naszych sportowców i Radom na to zasługuje. Przez wiele, wiele lat nie było takich możliwości, przez wiele, wiele lat polski sport, radomski sport nie był, nie był tak wspierany, a to jest przecież rzecz niezwykle istotna dla wszystkich mieszkańców Radomia i myślę, że mogę w imieniu nas wszystkich zadeklarować, że zamierzamy, jeżeli tylko Państwo nam na to pozwolą, zamierzamy kontynuować tę politykę, bo Radom po prostu na to zasługuje. Bardzo serdecznie dziękuję, bardzo serdecznie gratuluję i oczywiście życzę sukcesu.
Że czas na pamiątkowe zdjęcie sponsora. Teraz jest chwila dla fotoreporterów.
Prosimy tu.